Dzień dobry Państwu. Jesteśmy koło ambasady amerykańskiej naprzeciwko.
Naprzeciwko.
To jest wizytą gospodarczą u pana Sławomira Zakrzewskiego i u pani Hanny.
To jak ładnie brzmi. Artur, witam serdecznie. Dziękuję Ci, że chciało Ci się w ten deszcz przyjść, bo leje deszcz. A u nas jak co dzień, sto czwarty dzień naszego trwania za, za pokojem przeciwko wojnie, miasteczko antywojennym, jak niektórzy nazywają. Wyobraźcie sobie, że żyjemy jak na, nie, nie powiem na pikniku, ale tu są poważne, poważne rzeczy się dzieją, bo choćby przy tym stole, czy trochę głębiej mamy salon polityczny, gdzie i na kanapie bywają ludzie zajmujący się polityką i może nawet i zawodowo. Natomiast Artur wypełnia tę lukę medialną, ponieważ nie media oficjalne tak zwane.
Artur to ja niby.
Artur Kowalski. Wyobraźcie sobie, że te media, które się szczycą, że oni zgodnie z kodeksem dziennikarskim postępują, dokładnie są urzędnikami, a właściwie pachołkami tego systemu, żeby nie powiedzieć dosadniej, prostytutkami tego systemu, wysługują się za parę groszy, kłamią, kłamią, jeszcze raz kłamią. Grozi nam śmiertelne niebezpieczeństwo, a oni opowiadają o na przykład o zwierzętach futerkowych, bo tutaj miałem taki protest i przyszło dwóch takich gamoni, pytało się, jaki nasz stosunek jest do zwierzątek futerkowych. Kiedy nam grożą rakiety, które będą spadać na Polskę, a właściwie na te ośrodki, jak wiemy, niebezpieczne na terenie Polski, niebezpieczne w tym sensie, że tu są, tu są na terenie Polski bazy stworzone obcych wojsk, tak jak na Ukrainie stworzyli, stworzyli bazy C I A i Mossadu, tak samo i u nas. I, i wiemy, że pierwszy atak, ten prewencyjny, czy atak w ogóle celowy Rosji, to będzie właśnie na te, na te obiekty, a te obiekty są blisko naszych domów, tam gdzie Polacy mieszkają. Jest to sprowadzanie niebezpieczeństwa dla nas. I różni debile, żeby nie obrażać debili, mówią nam, że są ważniejsze sprawy.
Ludzi chorych, no.
No ludzie, tak, bo debil to jest człowiek chory, natomiast to jest, tu w tym przypadku to są ludzie, którzy z premedytacją wysługują się temu systemowi bandytów, złodziei, tych, którzy prą do wojny, bo zarabiają na wojnie. Tylko wszyscy nie uciekniecie z Polski, jak będzie atak. Nie dacie rady, bo was y, zatrzymają na granicy albo wcześniej już ustalą, kto ma się ewakuować.
Nieliczna grupka tylko zdąży uciec.
A ja podejrzewam, że nawet nie tyle oni mają, znaczy teoretycznie mają wyjechać, a tak naprawdę oni będą zatrzymani przez tych, którzy ich podpuszczali, ponieważ ci ludzie mają wiedzę, kto to robił, dlaczego to robił i za ile to robił. A więc oni będą pierwsi do likwidacji.
Tak jest, jako świadkowie.
Wy będziecie pierwsi do likwidacji, bo wy, tak, jako wykonawcy.
Jako świadkowie i wykonawcy planu. Zastanówcie się. Macie, yy, winni bandyci, ci, którzy finansowali choćby drugą wojnę światową, bankierzy, to siedzieli sobie w Nowym Jorku, w Zurichu, yy, w Genewie i w takich kurortach jak Hiszpania, yy, wiemy też o Londynie, City of London. Natomiast wyłapali yy, właśnie tylko komendantów obozów koncentracyjnych, małych posterunków policji, gestapo i, i tak dalej, S S, S S-manów. S S-manów wymordowali, wyrżnęli wcześniej, jeszcze ich dobrze naznaczyli, żeby się nie pomylili, którzy to, ale niewielka grupa uciekła do Ameryki. Znaczy niewielka, no. Pojechali ci im potrzebni, kadra, kadra techniczna, naukowa do Ameryki i nie tylko. No ale resztę poświęcili. No i chcecie iść tą samą drogą, bo wypełniacie te same znamiona przestępstwa. Podżegaliście do wojny, okradaliście Polskę, szczuliście przeciwko Rosji, przeciwko Białorusinom i całemu światu słowiańskiemu, okradaliście nas, żywiliście zbrodniarzy, tych na Ukrainie, którzy mordowali Rosjan, żywiliście. I te prostytutki sprowadziliście, i bandytów tutaj do Polski, kryminalistów sprowadziliście. Wprowadziliście nam kilka milionów wroga wewnętrznego do Polski, że my nie czujemy się bezpiecznie. Oprócz jeszcze ze świata muzułmańskiego, tych inżynierów i tych doktorów, tak, Arturze?
Tak.
Tych, którzy będą nas ubogacać kulturowo, bardzo wam dziękujemy. Za to odpowiadacie, ale słuchajcie, to nie tylko ci policjanci, ale także dziennikarze, księża, biskupi, bandyci, którzy między innymi są winni śmierci tysięcy Polaków za to, że ulegli propagandzie w kościele, choćby tej covidozie, że się szczepili szczepionkami, a właściwie preparatami, które były niesprawdzone, które były, krótko mówiąc, trucizną, śmiercionką. Także za to wszystko odpowiecie, wcześniej czy później. Nie da rady, że uciekniecie. Was poświęcą. Dlatego pora teraz, dopóki jeszcze można, dopóki bomby jeszcze nie spadają, żebyście się nawrócili i pracowali dla Polski, dla narodu, którego chleb jecie, z którego żyjecie pracy.
I my będziemy stać do skutku. Będziemy też oskarżycielami, bo dużo wiemy, co żeście robili z tym narodem polskim. I też polskie chamy, które się sprzedały. Ci, którzy później płaczą, że nie mają, nie mają takich dobrych warunków. Wysługiwaliście się w tym systemie, okradaliście swoich braci, byleby mnie było dobrze, bo majątek jest ważny i to, żebym się co roku pokazał gdzieś na internecie, na Instagramie czy gdziekolwiek, pochwalił, gdzie ja wyjechałem z rodzinką na Teneryfę czy gdzieś. To jest też chamstwo, kiedy twój sąsiad, brat ginie z głodu albo jest niszczony przez komornika, czy, czy w innej formie. Bo różne są formy mordowania nas. I prawnie, i ekonomicznie, i psychicznie, medialnie, kulturowo i biologicznie. A także religijnie, bo jeszcze nas się mani- manipulują nami rabini, tacy jak Ryś, jak Gądecki, jak, jak ten ustępujący, ustępujący na Nycz i inne czarodzieje, jak z Torunia, agent niemiecki uważam, który nie służył Polsce i nie służy.
Z Torunia.
Będziecie się, będziecie odpowiadać za to, co robicie z narodem tych biednych, prostych ludzi, którzy dali się zmanipulować, bo używaliście ładnych słówek i używaliście Chrystusa jako karty przetargowej. Zrobiliście z Pana Jezusa sobie yy, bankomat.
Nawet powiem inaczej. A ja powiem inaczej nawet. Z Chrystusa zrobiliście przynętę dla biednych, uczciwych ludzi.
Tak, oczywiście. Tak jest.
Dobrych, uczciwych ludzi.
I za to będziecie odpowiadać, bo to jest zbrodnia. Ale jedni na Chrystusa, na Matkę Boską, inni, inni na pieniądze, na ekologię, na tym podobne pierdoły, na suwerenność, niepodległość i tym podobne rzeczy, e, wartości demokratyczne, humanitarne i tym podobne rzeczy. Manipulować można na wszystkie sposoby, e, ale prawda jest jedna, że to, co zrobiłeś drugiemu, za to wszystko odpowiesz. Zło wraca i dobro też wraca. Jeśli coś dobrego zrobiłeś, to, to dobro zrobi koło, nabierze większej mocy, wartości i wróci do ciebie. Ale jeśli dokonałeś zbrodni na narodzie, na swoich braciach, chamie, pamiętaj, nie, to do ciebie wróci. I nie przychodź do nas po pomoc, bo już ci nie, nie jesteśmy w stanie pomóc. Ty musisz pierwszy yy, naprawić to zło. Ci, którzy pracowali w tym systemie, w najlepszym wypadku myślę, że trafią do obozów pracy za to, co robili. Muszą to odpracować chociaż w części, co nakradli i zniszczyli. Najbardziej boli nas, że kto to robi, że to nasi rodacy, bo okupanci, ci, którzy przyjechali na radzieckich czołgach, asymilowali się, Ci, którzy wyznają Talmud, najbardziej rasistowską ideologię na świecie, to znamy, to, to się spodziewamy ataku, ale najbardziej boli, jak nasz rodak z naszych rodzin często cham, którego określamy chamem, niszczy drugiego, drugiego rodaka Polaka. I dla takiego nie ma litości, bo chamie, wyrosłeś z tej ziemi, znasz warunki, a chciałeś lepiej żyć. I tylko ty masz lepiej żyć, kosztem drugiego. I wysługiwałeś się naszym okupantom. Dla ciebie nie ma litości, bo wyrosłeś stąd. My rozumiemy wroga, który obcy przyszedł, ale z własnego domu, z własnego gniazda wyrosłeś się, wyrodziłeś, odciąłeś się od tego, co polskie, narodowe, słowiańskie i na to plułeś. Za to odpowiesz.
Proszę Państwa, szkoda słów, co się dzieje. Niedługo będą, następny cyrk będzie tak zwane e, wybory. Kogo macie wybrać?
No, no masz.
Tych, tych co e, mało że rozkradali, to jeszcze e, niszczyli ten kraj. Pozdrawiam pana Zakrzewskiego, pozdrawiam panią Halinkę,
Dzięki. Teraz już Halinka jest.
Hanę, Hanę panią, panią An,
Jest Hania, Ania.
Ja też pozdrawiam Antona.
Annę, panią też pozdrawia.
Hania Bielicka to jest jej pseudonim
Pozdrawiam.
No bo
artystyczny, bo ma taką aparycję, że i nie boi się, wygania z tego naszego namiotu wrogów, między innymi Antoniego Macierewicza i innych takich e, złych ludzi, krótko mówiąc, agentów, którzy tutaj próbują wleźć, udając naszych przyjaciół. Słuchajcie, wszystko, karta się odmienia i wieje wiosna od wschodu. Na Ukrainie jest wojna przegrana. Ci złodzieje, bandyci, którzy jeszcze wyrżnęli tych Rusinów na, na Ukrainie, zmuszając ich do bratobójczych walk, za to też odpowiedzą. Te wszystkie ośrodki C I A, Mossadu, dwanaście oficjalnie baz wojskowych amerykańskich baz, ale ośrodków wywiadu na terenie Ukrainy. To to wiemy. A ile jest w Polsce tych ośrodków? Będziecie też z Polski uciekać. Wynoście się do domu. My chcemy się sami rządzić u siebie według własnych praw i w zgodzie z naszymi braćmi Słowianami.
My chcemy królewskiej Polski. Królewska ma być.
Tak, ale królewska Hania mówi pod kątem religijnym, że Chrystus jest królem.
Tak.
Natomiast ze swoim prawem Bożym. Natomiast tu my, jako ludzie, który, którym Bóg dał tą, tę ziemię, mamy się kierować rozumem, a później sercem. Rozum jest nam przede wszystkim potrzebny, bo serce nas często okłamuje, bo dostajemy fałszywe informacje do głowy. A głowa musi sprawnie pracować. Jeśli ktoś nie ma sprawnej głowy, niech się w ogóle nie bierze za jakąś działalność społeczną, polityczną, bo krzywdy narobi ludziom.
Mamy kierować się dobrem, dobrem wspólnym, nie tylko egoistycznym swoim, żeby mnie było dobrze, a wszyscy inni niech zdychają. To jest właśnie ta chamska mentalność, że tylko ja...
To jest plemię żmijowe.
Hania, ale mówimy... Hania, ja ci mówię o naszych chamach, rodzimych. Więcej ucierpiałaś od naszych chamów, nie, nie od tych, y, którzy im zlecają często, ich sobie hodują. Y, żmi, y, tak jakbyś o sobie mówiła w tym momencie, żmijowe plemię. Hania, nie powtarzaj czegoś takiego. Żmijowe plemię to jest ewangeliczne określenie pewnego rodu, który tu zamieszkał w Polsce.
Dobrze.
Y, związanego z Chazarią, z tymi plemionami, które tutaj przyszły do Polski. Mamy... Ale oprócz tego mamy kolaborantów tego żmijowego plemia i to jest dużo boleśniejsze,
To prawda.
że oni nas zdradzają. Bandyci za parę groszy, dosłownie. Jeśli cieć tutaj choćby, yy, i chciałbym o nim coś powiedzieć, bo yy, nie z nienawiścią, tylko człowieku, zastanów się, co z tego, że dzisiaj masz pracę i to najniższą tutaj praktycznie, bo jesteś dozorcą tutaj w pałacyku Związku Kombatantów i donosisz na nas co chwila, nie możesz spokojnie usiedzieć, tylko chodzisz, nagrywasz i donosisz na policję na nas. Zastanów się, Kwiatkowski, czy ty jesteś normalny? Stuknij się gdzieś o, o drzewo, czy o latarnię, ten łysy łeb, żeby trochę lepiej pracował. Mówię do ciebie, Kwiatkowski, po nazwisku, bo ty znasz moje nazwisko i donosisz, jesteś niepoprawny. Zastanów się. Ty jeden potrafisz zaszczuwać jeszcze swoich braci. A jesteś tylko zwykłym cieciem teraz, ale może masz funkcję jeszcze U B K. Także ym, wszystko możliwe. Yy, policjanci za drzwiami.
Tak, tak.
Śmiało, ale to jest normalne.
Proszę, proszę, można być.
Chodźcie panowie, jest okiesie.
No nie, be- nie będę panów nagrywał.
No nie, to
Oj, pan, jaka ładna jeszcze na dodatek.
No, zapraszamy.
E, proszę państwa,
Zrobić kawę czy herbaty?
No.
to pozdrawiamy państwa, pozdrawiam serdecznie.
I króluj na Chryste.
Trzymaj, o, tak. I światowid niech zawsze
Zawsze.
O, i u Artur, Artur musi swoją
górą będzie.
Swoje
firmow, firmową gadkę jeszcze dać. Dobrze, wszystkiego dobrego.
No.
Wszystkich Słowian pozdrawiam.